Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia. Dziś mam dla Państwa niesamowitą historię Indianina Stand Watie, który był ostatnim generałem Białego Południa, który walczył w wojnie secesyjnej, co jest o tyle ciekawe, że był Indianinem, czyli był czerwony, czyli czerwony generał Białego Południa, który poddał się jako ostatni. Stand Watie żył w latach 1806-1871, był półkrwi Indianinem, dowodził swoimi rodakami, Chirokezami, którzy walczyli w wojnie secesyjnej po stronie południa. Był zabójczo skuteczny. Był królem czegoś, co dziś nazywamy wojną partyzancką lub dywersją. W jaki sposób ten metys stał się wojownikiem sprawy południa, podczas gdy w tym czasie cały wiek XIX był pasmem zagłady rdzennych mieszkańców Ameryki? Bezlitośnie tępionych przez żądnych ziemi białych osadników. Przecież narody plemienne Ameryki musiały przegrać tę wojnę z białymi, bo były zbyt podzielone, aby stawić skuteczny opór przed białymi, którzy tutaj akurat nie dzielili się na północ i południe, tylko po prostu prezentowali zwarty front. Stand Watie po prostu zwyczajnie wolał wojnę białych niż walkę o życie i godność swoich pobratymców. Urodził się w 1806 roku, niedaleko dzisiejszej miejscowości Rome, czyli Rzym, w stanie Georgia. Stand Watie otrzymał imię Chirokezów Degataga, co znaczy stanowczy. Po tym jak jego ojciec Owatie został ochrzczony i przyjął imię jako Dawid Uwatie. Zmienił imię na swojego syna, czyli właśnie na Isaac S. Uwatie, ale jako dorosły Isaac postanowił połączyć swoje imiona indiańskie i chrześcijańskie i tak powstał Stand Watie. Jako uczeń morawskiej szkoły misyjnej, bo założyli je, tak, drodzy Państwo, protestanci pochodzący tutaj z sąsiednich z Polską Moraw, Watie nauczył się języka angielskiego, a później pomagał starszemu bratu wydawać gazetę dla swojego ludu Cherokee Phoenix. Zanim Isaac stał się dorosły, jego ojciec Dawid Uwatie stał się bogatym plantatorem, który, uwaga, był właścicielem czarnoskórych niewolników. Kłopoty Chirokezów zaczęły się na tych terytoriach, kiedy odkryto w nich złoto. Biali osadnicy wywierali więc coraz większą presję na Chirokezów, aby przenieśli się do rezerwatów położonych dalej na zachód, gdy w 1830 roku Tym samym, kiedy w Polsce wybuchło powstanie listopadowe, Kongres uchwalił ustawę o usuwaniu Indian. Przeganianie rdzennych Amerykanów stało się dużo prostsze. Czirokezi podzielili się na dwie frakcje. Większość kierowana przez wodza Johna Rossa chciała pozostać na swoich ziemiach i bronić ojcowizny. Watie należał do mniejszości popierającej przesiedlenie na zachód, wierząc, że to jedyny sposób na zachowanie autonomii plemienia. W 1835 roku wraz z kilkoma innymi wodzami podpisał traktat, w którym scedował starożytne ziemie Chirokezów w Georgii na rząd USA w zamian za ziemię w dzisiejszej Oklahomie. Watie przeniósł się na zachód w 1837 roku. Tysiące innych Chirokezów nie miało tyle szczęścia. Większość uważała traktat za nieważny i pozostała na miejscu, podczas gdy wódz John Ross bezskutecznie apelował do Waszyngtonu o unieważnienie umowy. W 1838 roku wojsko amerykańskie zaczęło eksmitować Chirokezów z ich domów w Georgii, zmuszając do migracji na zachód. Tak powstał szlak łez. Spośród 15 tysięcy przesiedlonych Chirokezów zginęło 4 tysiące, w tym żona wodza Johna Rossa. Zgodnie z prawem Chirokezów, sprzedaż ziem plemienia bez zgody ludu była karana śmiercią. Dlatego w 1839 roku przeciwnicy transakcji dokonanej przez Watie wykonali wyrok śmierci na jego bracie, wuju i kuzynie. Sam Watie ledwo uciekł. Stał się przywódcą plemiennej opozycji do gorywającego narodu Chirokezów i zajadłym wrogiem, to chyba zrozumiałe, wodza Johna Rossa. Miał, to oczywiście też doskonale zrozumiałe, świetne relacje z białymi. Dzięki temu udanie rozwijał własną plantację, na której miał czarnych niewolników. Kiedy w 1861 roku wybuchła wojna domowa, Watie dostrzegł w niej szansę na własny interes. Uznał, że rząd federalny, czyli zwolennicy zachowania Unii, są groźniejszym wrogiem Chirokezów niż Stany Południa. Dlatego założył pierwszy pułk Chirokezów, Armii Konfederacji Strzelców Konnych. Dzięki temu właśnie Południe już na początku konfliktu przejęło kontrolę nad terytoriami zamieszkałymi przez Indian. Watie stał się znany jako utalentowany dowódca polowy i odważny dywersant, partyzant dzisiaj byśmy powiedzieli.
W bitwie pod Pea Ridge, znana również jako bitwą pod tawerną Elkhorn w Arkansas w marcu 1862 roku, jego żołnierze zdobyli uznanie swoją postawą, chociaż konfederaci ponieśli dotkliwą porażkę. 15 czerwca 1864 roku jego ludzi odnieśli wielkie zwycięstwo, zdobywając parowiec Union J.R. Williams, a we wrześniu następnego roku przechwycili zapasy o wartości około 1,5 miliona dolarów przewożone w federalnym pociągu dostawczym w Cabin Creek. Jego działalność nazwalibyśmy dzisiaj wojną hybrydową. Zajmował się głównie paleniem domów i niszczeniem upraw i tworzeniem w ten sposób północy problemem, co zrobić z tysiącami głodujących uchodźców. Znamy to skądś, prawda? Nawet po tym, jak większość Chirokezów odrzuciła oficjalny sojusz z Konfederacją w 1863 roku, Watie pozostał wierny sprawie południa. W nagrodę otrzymał awans na generała brygady. Był tak oddany sprawie południa, że odmówił uznania kapitulacji swoich sojuszników. Walczył jeszcze miesiąc po tym, jak generał Kirby Smith poddał ostatki armii Konfederacji 26 maja 1865 roku. Równo 75 dni po spotkaniu legendarnego generała Roberta Lee z Ulyssesem Grantem w Appomattox, Watie został ostatnim generałem Konfederacji, który złożył broń, poddając swój batalion w Doaksville w dniu 23 czerwca 1865 roku. Po wojnie Watie wrócił odbudować swój dom, który żołnierze Unii spalili w ramach kary za bunt. Udał się do Waszyngtonu, żeby reprezentować południowych Chirokezów podczas negocjacji traktatu o odbudowie z 1866 roku, który pozbawił członków plemienia ogromnych połaci ziemi w zamian za przywrócenie ich praw w Stanach Zjednoczonych. Następnie Watie wycofał się z życia publicznego na swoją plantację Honey Creek, gdzie zmarł w 1871 roku. W USA pozostaje dość mało znaną postacią. Jako indyjski generał walczący po stronie północy miałby dziś zapewne o sobie wiele filmów i książek, ale jako generał południa i do tego właściciel niewolników jest dzisiaj nikomu niepotrzebny. Ta historia, drodzy Państwo, to taka odpoczynek od polskiej martyrologii, demaskowania przeze mnie mitów. Mam nadzieję, że Państwu się spodobała historia o czerwonym generale Białego Południa, walczącym o to, <laughs> aby czarni pozostali niewolnikami.
Śmieszne. A ja polecam Państwu magazyn Historia bez cenzury, w którym zająłem się rozpadem Rosji. Jestem wydawcą tego magazynu. Tutaj mamy po prostu historię ostatniego mocarstwa kolonialnego Europy, które może przestać istnieć, jeżeli Rosja przegra wojnę o Ukrainę. To temat tabu w Polsce, nie wiedzieć czemu, bo podobno w Polsce Rosja nie ma wielkich wpływów, a jednak okazuje się, że zastanawianie się nad rozpadem Rosji jest zadziwiająco mało popularne, chociaż jest bardziej prawdopodobne niż kiedykolwiek w historii. Rozpad Rosji. Polecam również w środku materiał, drodzy Państwo, to jest o materiał o amerykańskich, francuskich i brytyjskich korzeniach współczesnego przemysłu rosyjskiego, czyli krótko mówiąc o tym, jak Zachód sprzedał sznurek, cytując Lenina, parafrazując Lenina, na którym się go powiesi, bo Lenin mawiał, że kapitaliści sprzedają sznurek, sprzedadzą im sznurek, na którym zostaną powieszeni. W tym wypadku po prostu broń używana na Ukrainie powstała dzięki pomocy Zachodu. Oprócz tego jest o pruskim kanibalizmie gospodarczym, czyli o tym, jak, drodzy Państwo, Prusy po prostu wykorzystywały i traktowały Rzeczpospolitą w XVIII wieku jak kolonię, którą można i trzeba eksploatować. Zalążki bogactwa Niemiec była właśnie eksploatacja Polski w XVIII wieku. Warto to przejrzeć, bo pokazuje, jakie konsekwencje miały słabe polskie rządy w XVIII stuleciu. Oprócz tego, drodzy Państwo, w tym numerze jest świetny moim zdaniem materiał o prawdziwych historiach dotyczących tego, co oglądaliśmy w serialu Gra o Tron i czytaliśmy w książce, skąd autor wziął te tak ciekawe i tak barwne historie. Oprócz tego, drodzy Państwo, przypominamy historię zrzucenia winy za Holokaust na Polskę. Skąd się wziął termin polskie obozy koncentracyjne? Tutaj, drodzy Państwo, materiał o tym, że ów termin w latach 50. wymyśliły służby niemieckie, chcąc po prostu zrzucić winę na Polaków, podzielić się odpowiedzialnością przynajmniej za zbrodnie II wojny światowej. Fascynująca historia, drodzy Państwo.
Warto ją przypominać i warto ją głosić. Rozpad Rosji to jest temat okładkowy. Polecam historię bez cenzury. A ja, drodzy Państwo, mówię do zobaczenia.